W dwa tysiące osiemnastym roku marka uzyskała najwyższy poziom sprzedaży w historii, sprzedając ponad dwa miliony sto dwadzieścia pięć tysięcy pojazdów na całym świecie. Firma zatrudnia nieco ponad sto trzydzieści tysięcy ludzi, posiadają trzydzieści fabryk w czternastu krajach. Elektrycznych aut dostarczają już rokrocznie ponad sto tysięcy. Poprawna wymowa nazwy marki w języku niemieckim to B M W. Firma produkuje ponad pięć tysięcy osiemset pojazdów na dobę. Co ciekawe, B M W to również nazwa drinka popularnego w Wielkiej Brytanii, w skład którego wchodzą Baileys, Malibu i whisky. Wszystko zaczęło się w październiku tysiąc dziewięćset trzynastego roku, kiedy to Karl Friedrich Rapp otworzył fabrykę zajmującą się projektowaniem silników dla samolotów. Znajdowała się ona nieopodal fabryki Gustawa Otto, syna wynalazcy silnika czterosuwowego, który z kolei zajmował się budowaniem małych samolotów. Firma Rapp Motorenwerke wpadła w poważne problemy finansowe i techniczne w tysiąc dziewięćset szesnastym. Wtedy też Rapp zrezygnował z funkcji głównego szefa firmy, a na jego miejsce pojawili się Franz Josef Popp oraz Max Fritz. B M W zostało założone właśnie w tysiąc dziewięćset szesnastym, ale przez pierwsze lata nie produkowało samochodów, lecz silniki lotnicze, motocykle i hamulce kolejowe. Postanowili połączyć firmę stworzoną przez Rappa z sąsiednią fabryką Gustawa Otto. W ten sposób powstała firma B F W, Bayerische Flugzeugwerke. W roku tysiąc dziewięćset siedemnastym bawarska fabryka samolotów zmieniła nazwę na Bawarską Fabrykę Silników, czyli znane nam wszystkim Bayerische Motorenwerke. Nikt nie przewidywał, że firmie uda się przetrwać sto lat, zwłaszcza że B M W kilkakrotnie było na skraju bankructwa. Problemy na B M W spadły po pierwszej wojnie światowej. Traktat wersalski zabraniał B M W produkcji silników dla lotnictwa. Firma zaczęła więc produkować hamulce pneumatyczne dla pociągów. Pierwszy samochód marki B M W oznaczony symbolem trzysta piętnaście pojawił się w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym, czyli trzynaście lat po założeniu, jako wersja licencyjnego modelu Dixie. Znakiem firmowym B M W są tak zwane nerki, czyli podwójny wlot powietrza do chłodnicy oraz rzędowe silniki sześciocylindrowe, choć te ostatnie w ostatnim czasie coraz bardziej są wypierane przez jednostki o czterech cylindrach. Już w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku pojawił się samochód marki B M W, który posiadał obie wymienione cechy. Był to model trzysta trzy. Mimo imponującej liczby cylindrów, jednostka napędowa tego auta miała pojemność zaledwie jeden i jedna dziesiątych litra i miała trzydzieści koni mechanicznych. W tym samym roku podczas targów w Berlinie B M W zaprezentowało prototyp sportowego roadstera, model trzysta piętnaście jeden. Wywołało sporo emocji ze względu na piękne nadwozie. Nowością był silnik, który zamiast dwóch został wyposażony w trzy gaźniki. Roadster już w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku był możliwy do kupienia. Kosztował pięć tysięcy dwieście marek. Dla B M W było to też pierwsze auto na torach wyścigowych. B M W chciało nadal liczyć się także w wyścigach. Z racji tego, że nie dysponowano zbyt dużymi środkami finansowymi na budowę zupełnie nowej konstrukcji, zdecydowano się na modyfikację już istniejącej. Model trzysta dwadzieścia osiem wyposażono w stabilną ramę rurową z belkami poprzecznymi o profilu skrzynkowym. Dwulitrowy silnik z sześcioma cylindrami rozwijał moc osiemdziesięciu koni mechanicznych. Model ten ugruntował opinię, że B M W jest producentem samochodów sportowych, która pozostała w pamięci także po wojnie. Brytyjczykom tak bardzo podobał się ten pojazd, że budowali go na licencji jako Frazer Nash, przy czym firma ta już od tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku wykorzystywała silniki importowane od B M W. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku B M W stworzyło limuzynę dla klientów o większych wymaganiach, doceniających przestronność i wygodę. Jako napęd modelu trzysta dwadzieścia sześć wykorzystano standardowy silnik sześciocylindrowy, znany już B M W trzysta dwadzieścia osiem. Podczas gdy podwozie wraz z napędem produkowano we własnym zakładzie w Eisenach, to wykonanie bezszkieletowego nadwozia z nowym grillem zlecono firmie Ambibud z Berlina. B M W zbudowało najszybszy motocykl na świecie. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym mogło osiągnąć prędkość dwieście siedemdziesiąt osiem kilometrów na godzinę. Miał silnik z doładowaniem. Generalnie motocykl był śmiertelną pułapką i trzeba było założyć taki dziwny hełm, żeby jakoś się zabezpieczyć. B M W jest jedynym producentem motocykli, który odrzuca widły teleskopowe na swoich motocyklach. W dwa tysiące dziewiątym roku firma wyprodukowała osiemdziesiąt dwa tysiące motocykli. Po wybuchu drugiej wojny światowej rząd niemiecki zlecił przedsiębiorstwom wytwarzanie uzbrojenia. Najpierw B M W musiało skoncentrować się na opracowaniu i produkcji silników lotniczych chłodzonych powietrzem. Pracę tę powierzono B M W Flugmotorenbau G m b H. Oprócz silników lotniczych B M W produkowało ciężkie motocykle z doczepianym koszem, tak zwane Wehrmachtsgespanne. B M W produkowało szeroką gamę silników dla Luftwaffe, z których najważniejszym był podwójny silnik gwiazdowy B M W osiemset jeden, osiągający moc do dwóch tysięcy koni mechanicznych. Na końcu wojny zakłady B M W A G zostały skonfiskowane przez wojska alianckie. Oczywiście zaprzestano produkcji uzbrojenia, koniec wojny to początek odbudowy potęgi B M W, ale producent ma przykrą kartę z okresu wojny. Na jego rzecz pracę przymusową wykonało trzydzieści tysięcy więźniów, głównie z obozu koncentracyjnego w Dachau. Niestety, na tym nie kończy się niechlubna historia. Tuż przed drugą wojną światową wykorzystała nazistowską politykę zbrojeniową i utworzyła własny obóz koncentracyjny. W ich obozie w Allach, gdzie zginęło jakieś dwa tysiące trzysta więźniów w wyniku straszliwych warunków życia i pracy. W Hersbruck zmarło na placu budowy kolejne cztery tysiące więźniów podczas próby budowy podziemnego obiektu, gdzie można by produkować silniki lotnicze. Prace nad obiektem nie zostały ukończone.
Logo B M W jest powszechnie uważane za symboliczne przedstawienie kręcącego się śmigła lotniczego, ale taka interpretacja tego emblematu pojawiła się dopiero kilka lat po jego powstaniu. W rzeczywistości biało-niebieska szachownica to nawiązanie do flagi Bawarii. Naloty aliantów zrównały fabrykę B M W w Monachium z ziemią, a zakład w Eisenach znalazł się w strefie okupacyjnej Związku Sowieckiego i został przejęty przez władze sowieckie. Przez pierwsze trzy lata po wojnie B M W miało zakaz produkcji pojazdów silnikowych i utrzymywało się z produkcji garnków i rowerów. Produkcja motocykli została wznowiona w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Sowieci szybko wznowili pracę fabryki i aż do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego produkowali przedwojenne modele B M W pod tą marką, a po odebraniu im prawa do używania nazwy, logotypu i firmowych nerek do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku produkowali je pod marką E M W, Eisenacher Motorenwerke. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku pojawił się pierwszy prawdziwie nowy samochód marki B M W i był to luksusowy model pięćset jeden. Sprzedaż drogiego pięćset jeden, a także późniejszych luksusowych modeli była bardzo niska i nie zapewniała wystarczających zysków i firma zaczęła poszukiwać sposobów na zwiększenie sprzedaży. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym rozpoczęto produkcję mikrosamochodu Isetta na włoskiej licencji, choć z wieloma zmianami wprowadzonymi przez inżynierów B M W. Mimo że sprzedaż odbywała się przy niskiej marży, dość wysoka sprzedaż tego modelu pozwoliła firmie przetrwać. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku B M W było tak zadłużone, że ówczesny szef jego rady nadzorczej zaproponował sprzedaż firmy koncernowi Daimler-Benz, właścicielowi marki Mercedes-Benz. Drobni akcjonariusze B M W wszczęli bunt, a wkrótce na pomoc ruszyli bracia Quandt, którzy postanowili zwiększyć swoje udziały w spółce, przejmując nad nią kontrolę. Jeszcze w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym na rynku pojawił się niepozorny, napędzany chłodzonym powietrzem, silnikiem dwucylindrowym o pojemności siedem dziesiątych litra, umieszczonym z tyłu model siedemset, który odniósł taki sukces rynkowy, że firma szybko stanęła na nogi. Wielu współczesnych fanów B M W uważa odwrót od klasycznych silników wolnossących niemalże za świętokradztwo, ale warto przypomnieć, że historia turbodoładowanych jednostek napędowych w seryjnych B M W ma już ponad czterdzieści lat. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku prawdziwą sensację wywołał model dwa tysiące dwa Turbo, który był pierwszym seryjnie produkowanym niemieckim samochodem wyposażonym w turbodoładowanie, a warto zaznaczyć, że Porsche dziewięćset jedenaście Turbo pojawiło się dopiero rok później. Turbodoładowany silnik o mocy stu siedemdziesięciu koni zapewniał ważącemu tysiąc osiemdziesiąt kilogramów B M W fantastyczne osiągi, przyspieszenie od zera do setki w siedem i dwie dziesiąte sekundy i prędkość maksymalną dwieście dwanaście kilometrów na godzinę. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym po kilkuletniej współpracy technologicznej z Rolls-Royce'em B M W postanowiło kupić słynnego brytyjskiego producenta superluksusowych aut, do którego należała też marka Bentley. Niestety niespodziewanie z wyższą ofertą opiewającą na czterysta trzydzieści milionów funtów pojawił się Volkswagen, który okazał się zwycięzcą tego starcia. Świat produkcji samochodów jest dość trudny do śledzenia, trudno jest określić, który producent produkuje dany samochód. B M W produkuje auta marki zarówno Mini Cooper, jak i Rolls-Royce. Oznacza to, że dwie najsłynniejsze brytyjskie marki samochodów są produkowane przez niemiecką firmę. W styczniu dwa tysiące dziewiętnastego w opuszczonym bułgarskim magazynie odkryto jedenaście nigdy nie zarejestrowanych fabrycznie nowych egzemplarzy serii pięć z początku lat dziewięćdziesiątych. Przesiedziały tam dwadzieścia pięć lat. Transformersy to nie fikcja. Gigantyczne walczące roboty to nie zmyślone postacie. Ta maszyna została przerobiona z B M W przez turecką spółkę Letrans. Design głównej siedziby firmy jest podobny do wyglądu czterocylindrowego silnika. Technologia czterocylindrowego silnika była technologią Czerwonego Barona. Podczas Wielkiej Wojny pierwszy B M W M, legendarny M jeden, miał być Lamborghini. B M W i Lamborghini zgodziło się w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku połączyć siły i stworzyć auto wyścigowe. Niemcy mieli dostarczyć silnik i części zawieszenia, natomiast Włosi resztę, a to właśnie Włosi wycofali się w ostatniej chwili ze względów finansowych, ale już Niemcy zaczęli to musieli skończyć. Pierwszy samochód elektryczny B M W powstał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Samochody elektryczne nie są tak nowoczesne i innowacyjne, jak mogłoby się wydawać. Nowością były, kiedy B M W zabrało się za ten temat niemal pięćdziesiąt lat temu. Nie trudno zrozumieć, dlaczego auto nie trafiło na rynek komercyjny. Auto poruszało się z przyzwoitą prędkością, ale bateria nie była idealna, przez co poziom osiągów był o połowę niższy, a B M W nie chciało brukać swojej reputacji. Co ciekawe, bateria działała tylko przez dwadzieścia minut. B M W zajmuje się również projektowaniem wnętrz pociągów oraz samolotów. W samym dwa tysiące dziewiętnastym roku już wiele się działo. B M W i Daimler, producent aut Mercedes, postanowili wspólnie opracować nowe technologie pojazdów autonomicznych. To sojusz największych producentów aut luksusowych świata. Mają zdominować pojazdy autonomiczne. W tej erze naszpikowane czujnikami elektronicznymi i komputerami auta mają wyeliminować za kierownicy omylnego i ulegającego emocjom człowieka. Obecnie zachwyca B M W serii osiem, czyli luksusowe sportowe coupé. Silnik osiąga moc pięćset trzydzieści koni, a sprint do setki zajmuje mu w zaledwie trzy i siedem dziesiątych sekundy. Ma nowy system iDrive siedem zero, czyli kolejną generację systemu operacyjnego działającego na pokładzie auta. B M W Z cztery to z kolei najnowsza generacja Roadstera przygotowana z Toyotą. To techniczny bliźniak nowej Toyoty Supry. Topowy model M czterdzieści i Z sześciocylindrowym silnikiem o mocy trzystu czterdziestu koni, gdzie rozpędza się do setki w cztery i pół sekundy, kosztuje co najmniej dwieście dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. B M W X dwa M trzydzieści pięć i to najbardziej sportowa wersja crossovera X dwa. Wersja z oznaczeniem M trzydzieści pięć i napędzana jest czterocylindrowym, turbodoładowanym silnikiem benzynowym o pojemności dwóch litrów, moc trzystu sześciu koni mechanicznych, przyspieszenie do setki w czasie niewiele poniżej pięciu sekund. W salonach pojawił się w pierwszym kwartale dwa tysiące dziewiętnastego roku. B M W X siedem ważną premierą był dla B M W największy S U V B M W, pierwszy model w segmencie luksusowych S U Vów, pięćset piętnaście centymetrów długości, dwa centymetry szerokości i sto osiemdziesiąt centymetrów wysokości. W środku trzy rzędy siedzeń i miejsce dla siedmiu osób. X siedem produkowane jest w amerykańskiej fabryce w Spartanburgu. Do wyboru będą trzy wersje silnikowe, dwa diesle X-Drive trzydzieści D, czyli mając dwieście sześćdziesiąt pięć koni, X-Drive M pięćdziesiąt D, mający już czterysta koni i wersja benzynowa X-Drive czterdzieści i mająca trzysta czterdzieści koni. Cena od trzystu dziewięćdziesięciu trzech tysięcy złotych. Start nastąpił w marcu. W dwa tysiące dziewiętnastym roku w wyniku rozstrzygniętego przetargu wartego siedem milionów złotych policjanci będą mieli do dyspozycji trzydzieści jeden B M W serii trzy Gran Turismo, które będą służyć jako pojazdy nieoznakowane. Ponadto do policji trafi pięćdziesiąt jeden sztuk B M W serii trzy, które pierwszy raz w historii będą używane jako pojazdy oznakowane. A pierwsza połowa dwa tysiące dziewiętnastego roku nie zwiastowała dobrych wieści dla firmy, która rozszerzyła w U S A akcję przywoławczą o sto osiemdziesiąt pięć tysięcy modeli ze względu na możliwość zapalenia się silników. W Chinach musieli wycofać trzysta sześćdziesiąt tysięcy aut, ponieważ wadliwe okazały się być poduszki powietrzne. Do tego już w kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego firma odłożyła miliard euro na zapłatę kary za spalinową zmowę, którą według Komisji Europejskiej ten koncern zawiązał z Daimlerem i Volkswagenem. Złamali unijne przepisy antymonopolowe. Według ustaleń komisji w latach dwa tysiące szóstym do czternastego niemieckie koncerny motoryzacyjne potajemnie koordynowały swoje strategie stosowania instalacji do redukcji emisji spalin i silników diesla i benzynowych. Ale żeby nie kończyć filmu tak negatywną nutą, muszę przytoczyć przypadek z połowy kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy to mieszkaniec Ostrzeszowa nad ranem, udając się do auta, zobaczył, że ma wybitą szybę, a po bliższej analizie okazało się, że w środku ktoś mu wrzucił jeszcze świński łeb. Policja nie potrafiła ustalić, skąd się tam wzięła, podobno nawet świnie potrafią stracić głowę na punkcie B M W. Czego i wam życzę. Dzięki bardzo za obejrzenie, mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, kciuki do góry, jak nie, to w dół, a jak średnio, to w bok i rzućcie tematem na kolejny film. Dziękuję bardzo za wsparcie, oglądanie dłuższych reklam naprawdę pomaga, a my się widzimy już przy okazji następnego filmu. To tyle na ten temat, prosto z mostu pozdrawiam.